Właśnie się teraz dowiedziałem, stojąc w kolejce, że tu zapłacę i za chwilę znowu zapłacę, więc to też jest tak nie w porządku. Yy, no, nie chcę używać brzydkich słów, ale no jest to w pewnym sensie takie złodziejstwo.
Dzień dobry, chciałam zapytać, za co Państwo pobieracie tu opłatę?
E, tutaj tak jak, e, tak jak wcześniej, dalej nic się nie zmienia, jest cztery złote od osoby za wejście na teren prywatny. A, y, no i tutaj w sumie jest tyle, tak samo. Więc
Czyli to nie jest opłata za wejście na Gubałówkę, tylko za przejście przez Państwa teren prywatny.
teren prywatny, tak, przez przejście, przejście przez teren prywatny po prostu.
I tam czterysta metrów dalej jest kolejna kasa, tak?
E, tak, ale to już jest e, inna firma, także ja nie, nie będę się wypowiadać na temat tej firmy.
A ci turyści, którzy wracają z góry, też muszą wnieść opłatę?
E, tutaj nie, tutaj nie.
A, a tam nie wiadomo.
Ja nie wiem, nie mam w ogóle pojęcia, jak to, to na jakich warunkach to działa.
Za co Państwo pobieracie opłatę tutaj?
Za tereny prywatne. Tutaj e, nasza spółka e, posiada siedemnaście działek na e, terenie tutaj Gubałówki, więc Państwo wchodząc na Gubałówkę po prostu pobieramy opłaty za przejście po naszym terenie.
W jakiej wysokości?
cztery złote za jedną osobę, dzieci wchodzą za darmo.
Czy tam wyżej jeszcze jest taka kolejna kasa?
Nie, to jest ostatni punkt poboru opłat.
A nie moglibyście się Państwo jakoś dogadać, żeby jedną opłatę pobierać od tych wszystkich działek?
Staraliśmy się, staraliśmy się, właściciele, od których dzierżawimy, nasza spółka dzierżawi grunty, starali się dogadać, ale no, proszę mi wierzyć, że dla nas to też nie jest komfortowa sytuacja. Wolelibyśmy jeden punkcik postawić i żeby było tak, a nie inaczej, ale no,
No wiadomo, że na Gubałówce problemy z dogadaniem się są nie od dzisiaj, prawda?
to już nie mnie oceniać. <laughs>
Ale ja widzę, że Państwo tutaj jesteście mocno przygotowani. Firma ochroniarska to jest na tych turystów, którzy nie chcą płacić?
Nie, po prostu tutaj mamy firmę ochroniarską. Wiadomo, jak to wygląda. No, są różne sytuacje, nie wiedzieliśmy się, na co mamy przygotować, więc tak to wygląda, a nie inaczej.
Ale jakie różne sytuacje? Czyli co się wydarzyło?
Znaczy, wolałabym po prostu nie mówić. To są sprawy wewnętrzne tutaj między właścicielami, więc wolałabym o tym nie mówić.
Czyli ci ochroniarze są na innych właścicieli.
Nie, nie, to jest dla naszej spółki tak samo tutaj pracują, więc...
Dostaliśmy sygnały od turystów, że mają tutaj problemy, że dochodzi tutaj do przepychanek.
Mhm. Absolutnie nie miało nigdy miejsca tutaj żadna przepychanka. Nasz obiekt jest monitorowany oczywiście z taką informacją. Jest tak samo, ja posiadam kamerkę, więc absolutnie żadnych takich sytuacji tutaj nie, nie było, więc to akurat żadnych przepychanek nie było.
Czy turyści, którzy schodzą z góry, też muszą płacić?
Turyści, którzy schodzą z góry, mają wyżej również informację, że wchodzą na teren prywatny i tak samo jest opłata za jedną osobę cztery złote.
Ale jak ktoś na przykład idzie w górę, zdobędzie Gubałówkę i schodzi z niej z powrotem, to ponownie płaci?
No to nie, to absolutnie. Tutaj jeżeli zapłaci się raz, to wtedy już schodzi się tak samo. To jest pełna nazwa spółki S P K z Warszawy.
Skąd Państwo jesteście? U, dobra, dziękuję.
Dziękuję.
A no, właśnie, dwa słowa komentarza. Bo to spółka z Warszawy pobiera bilety na Gubałówce.
Ja z Warszawy właśnie. Myślałam, że mówię, nie będę płacić, ale jak wjechałam za siedemdziesiąt, to mówię, chociaż za darmo zajdę. Niestety <laughs> nie da rady.
Generalnie jesteśmy zbulwersowani, no bo wiadomo, jak jest jedna ka- ka- kasa, no to już za szlak się cały płaci, a na przykład za, za rok może być tak, że dwóch kolejnych dzierżawców wydzierżawi sobie teren i będą za, za chwilę cztery opłaty, pięć, sześć i osiem, no może być, no to jest chore. <laughs>
Cwaniactwo, nic poza tym.
No.
Wyłudzanie pieniędzy od ludzi.
Ogólnie to jestem, że tak powiem, mocno zdziwiona, zaskoczona i zniesmaczona. Bo nie dość, że człowiek wchodzi sam o własnych siłach i tak naprawdę nic tutaj nie korzysta i nie niszczy, to no to jest jak jest. Nie, nie fajnie. Nie, nie podoba mi się <laughs> to.
A to, tą jedną opłatę jeszcze by pani przełknęła?
Tak, no pewnie, jedna już nie przesadzajmy, nie jest to jakiś ten, no ale drugie po drodze i jeszcze na dole nam powiedzieli, że na samej górze będzie płacone, a tutaj nam powiedzieli, że chyba nie. Chyba nie.
Pierwszy raz się z takim czymś spotkałam, żeby płacić. Myślę, że ludzie sobie wykupili teren, ale ja nie wiem, czy to jest zgodne z prawem. Nie dostajemy ani paragonu fiskalnego, nie ma ani N I P u, ani reg regonu, więc chyba za usługi powinno się wystawiać jakiś paragon. Nie wiem, nie znam się.
W obu kasach taki sam y, druczek państwo dostaliście?
Tam na dole była kasa fiskalna i dostaliśmy paragon. Tu nie.
Widzę, że państwo wybieracie się na Gubałówkę. Jaką drogę wybraliście?
Idziemy czarnym szlakiem prosto z naszego domku, takiego tymczasowego na wakacje.
I, I jak ten szlak wygląda? Czy tam są jakieś opłaty? Czy on jest urokliwy? Czy jest może bardzo trudny? Jak on wygląda?
Akurat ten szlak jest wyjątkowo prosty, więc jak chce się startować, to najlepiej tym czarnym iść, tutaj jest bardzo miło. Widoki na początku trochę ten, ale później bardzo ładnie, tutaj już warto iść, naprawdę te widoki niesamowite są.
Były jakieś opłaty po drodze?
Nie, nic a nic, kompletnie, wszystko za darmo.